Piątek, 17 stycznia, 10:50. Już wczoraj dostawałem takie wiadomości, żebym po prostu powiedział i nagrał ten film. Jestem wysłany przez inne pasma siebie tutaj. <clears throat> Akurat mam przyjść tutaj i to powiedzieć. <clears throat> Tak z rana. <clears throat> O manipulacji podprogowej sekt, grup i tak dalej. <clears throat> Więc mówię, manipulacja podprogowa. Na czym polega? Polega to na tym, że jest w przypadku sekt, takich jak Akademia Ducha, mam śmiało wymieniać to nazwę tej instytucji, bez emocji, bo im chodzi o po prostu moje emocje, ale mam powiedzieć i mam śmiało wymówić, i mam śmiało wymówić imię i nazwisko. Założycielką tej instytucji jest Anna Sokołowska, przynajmniej tak twierdzi, że się tak nazywa. Podejrzewam, że nazwisko też zmieniła, ale nie będę w to wnikał, bo tak mi mówi intuicja. I ta osoba na filmach, ona was nie uprzedza, ona nie uprzedza nikogo, nikogo nie uprzedzi. I nie tylko ona, każda taka osoba, która nagrywa jakieś filmy i działa, spróbuje oddziaływać na was <clears throat> na różnych poziomach, stosuje taką psychomanipulację, bo to jest psychomanipulacja i manipulacja podprogowa, która właśnie polega na tym, że ona sobie siedzi wśród świec. Już same świece są manipulacją podprogową. Zapalenie świec. I też jakiego koloru też jest ważne. Jeżeli jest świeczka zapalona czerwona, to działa na waszą czakrę podstawy. Ona wam nie powie: dzień dobry, słuchajcie, odpaliłam świecę i teraz będę mówiła do was, a tu jest świeca i będę działała, i to co będę mówiła i w jaki sposób będę mówiła, jaką dzisiaj maskę przybiorę <clears throat> na swoją ohydną gębę.
<clears throat> Nie obrażam ludzi i nie pisać mi takich komentarzy, tylko wiem, co robię. Ja mam to badziewie zlikwidować, mam zlikwidować wszystkich fałszywych tych proroków, te wszystkie fałszywe sekty i te wszystkie fałszywe ideologie. <clears throat> A Kościół po prostu namówić i skłonić w końcu do tego, żeby zaczęli albo go modernizować tych, którzy reprezentują Kościół, albo niech po prostu <clears throat> całkowicie zrezygnują. Tak samo jak reszta tych sekt i tych grup z przekazywania, z reprezentowania Boga w sposób niewłaściwy, ponieważ Kościół też reprezentuje Boga w sposób niewłaściwy. Chrystus nie został nigdy, to mam mur, beton, informacje <clears throat> od Boga z innych pasm, że Chrystus nie został ani w żaden sposób męczony, a już na pewno nie było to ukrzyżowanie ani w górę, ani w dół, nie było to żadne głodzenie. Chrystus po prostu przekazywał informacje, mówił rzeczy, informował ludzi, nauczał, nie brał za to pieniędzy i nie był jakimś nie wiadomo jakim bogaczem, tylko po prostu pochodził z zwykłej rodziny, która zajmowała się rybołówstwem. Takiej przeciętnej klasy, jakby to porównać dzisiaj. <clears throat> Więc Chrystusa ukrzyżowanego i jeżeli ktoś podaje inne wersje, a tu chodzi o Chrystusa, czyli o społeczeństwo. <clears throat> Tu chodzi o społeczeństwo. Zawsze był wszechświat, który reprezentował po prostu Boga. Ktoś, kto miał odpowiednią genetykę i odpowiednią energetykę i miał prowadzić ludzi. Albo prowadził ludzi. Dlaczego powiedziałem miał prowadzić ludzi? Bo niektóre osoby takie były niszczone albo werbowane do tych, przez te hollywoodzkie badziewie i zamiast po prostu prowadzić ludzi, to ci ludzie niestety byli werbowani w jakiś sposób i pchała się taka Sokołowska na przykład za kogoś i próbowała sterować ludźmi, sterować światem, bo ona to próbuje robić. Ale coraz mniej ludzi ich ogląda, bo tam zaglądałem i widziałem. Dzięki Bogu, moje działania nie idą na marne. I teraz opowiem, co robi Sokołowska z Akademii Ducha. Po pierwsze, nie dajcie się Nie dajcie się po prostu zaczarować, że tak powiem, w ładne uśmieszki. Ja jestem cały czas kulturalny, ale jak się wkurzę, to się wkurzę jak każdy człowiek, jak każdy normalny Polak. Zaklnę i tyle. Najzwyczajniej w świecie. Mam do tego prawo. Bez względu na to, kim jestem, jaki jestem, pewne rzeczy muszę na pewnym poziomie powiedzieć. Co robi Sokołowska i inne sekty, bo to nie tylko ona. Nie dajcie się... Tu chodzi, o co chodzi głównie? Chodzi o waszą uwagę. Bo ty, jeżeli oglądasz jakiś film, to dlaczego ja nie na przykład nie mówię i nie nagrywam na przykład trawy, albo nieba, albo czegoś? Dlatego, żeby było widać moją twarz, żeby było widać, że to, co mówię, jest autentyczne. Wiem, że moje filmy oglądali psychiatrzy, psychologowie i wiedzą, że mówię prawdę. Bo cała gestykulacja i ci ludzie, którzy widzą energetykę, też widzą, że mówię prawdę. Tacy też oglądali, wszyscy oglądali moje filmy i dlatego Sokołowska między innymi boi się. Tyle razy ją wymieniłem, nagrałem tyle filmów. Jeżeli byłaby w porządku, to by się ze mną skontaktowała osobiście. Widocznie ma jakiś ku temu powód, żeby tego nie zrobić, albo się po prostu boi. Podejrzewam, że to jest to drugie. Kolejna rzecz. A, jak działa podprogowość u niej i u innych sekt, i u innych takich, którzy sieją nienawiść albo próbują w jakiś sposób wpłynąć na ludzi. Tak jak powiedziałem, to ten film też dotyczy się nie tylko tych sekt i tych grup, ale też Kościoła, jeżeli mnie ktoś ogląda, albo zmodernizujecie Kościół i pozmieniacie tam dużo rzeczy, a tam dużo rzeczy do zmieniania, tak jak do zmienienia, tak jak powiedziałem, nie, ja nie chcę widzieć Chrystusa ukrzyżowanego, nie chcę widzieć Chrystusa, teraz mówię o Kościele, który ma cierń na sercu albo na głowie, i nie chcę słyszeć, że ludzie są obwiniani w trakcie mszy, tak zwanej mszy, że przychodzą ludzie do kościoła i jest tylko obwinianie i na okrągło opowiadanie tego samego i stawianie kościoła na kościele. Przecież pieniądze można przeznaczyć na to, żeby, które się ma i się ma na pewno, bo Watykan ma mnóstwo pieniędzy, mnóstwo pieniędzy, można przeznaczyć na to, żeby zbudować dla ludzi Dla tych, którzy, dla potrzebujących, bo jesteście tacy święci, jak stoicie za amboną i opowiadacie takie mądre rzeczy, a jest mnóstwo ludzi, którzy nie mają swoich domów, jakaś w ogóle orkiestra świątecznej pomocy, czegoś takiego nie powinno być w ogóle. Dlatego, że rząd, polski rząd i polski kościół, Watykan mają mnóstwo pieniędzy i nie powinno być jakiegoś zbierania, że jakiś, bo to jest wyłudzanie, ta wielka orkiestra świątecznej pomocy pod przykrywką serduszek, <clears throat> wyciągania od ludzi pieniędzy na niby kupowanie sprzętu medycznego. A żeby nie było sprzętu medycznego, to się wszystko rozchodzi do jednego. To trzeba dbać o ludzi po prostu, żeby nie był potrzebny sprzęt medyczny, trzeba dbać o dzieci i trzeba zadbać o to, o system szkolnictwa, żeby wyglądał w taki sposób, żeby ludzie po prostu nie chorowali, żeby nie mieli depresji i żeby rodziny żyły w dostatku. Jeżeli ludzie żyją w dostatku, jeżeli ludzie żyją dobrze, są szczęśliwi, mają pracę, mają dach nad głową, to nie rodzą się dzieci, nie płodzą dzieci chorych i nie ma rodzin patologicznych. I wtedy żadna orkiestra świątecznej pomocy, ani żadne jakieś urządzenia <clears throat> do leczenia nie będą potrzebne. Jest potrzebne to, żeby po prostu uświadamiać ludzi. Ludzie mają żyć w normalnych warunkach, nie mogą pić alkoholu. Ja bym w ogóle wycofał cały alkohol, tak jak w Egipcie, żeby był zabroniony po prostu. Albo jakieś dowolne ilości. Dlatego, że alkohol niszczy po prostu człowieka, niszczy psychikę, niszczy wewnętrznie, osłabia psychikę, osłabia umysł, osłabia ducha. Dlatego alkohol powinien być po prostu praktycznie wycofany. Wycofany. A te cwaniaki politycy mają z tego pieniądze. Z czego? Z tego, że ludzie stają się alkoholikami. Ten cały system tutaj jest tak nakręcony, żeby ludzie byli przygnębieni, żeby uciekali, po prostu, żeby nie lubili siebie. On wraca z pracy, ona wraca z pracy, przepraszam, ja teraz nie tworzę, tylko mówię, jaka jest rzeczywistość, jaka rzeczywistość mnie otacza. By nie było, że ja tworzę, tylko ja widzę, co się dzieje z ludźmi.
I ludzie mają pracy swojej nie lubić i mają się kłócić w pracy, mają być w konfliktach, a później przychodzą do domu i piją. Potem właśnie rodzą się takie dzieci z wadami serca i wtedy są potrzebne jakieś urządzenia i wtedy jest ta cała orkiestra świątecznej pomocy, której nie powinno być w ogóle, ponieważ pieniądze ma rząd i Kościół. Bardzo duża ilość pieniędzy z naszych podatków idzie na utrzymanie Kościoła. Już powiedziałem, co to jest Kościół, jak Kościół Boga reprezentuje. A Kościół Boga reprezentuje bardzo niewłaściwie. To jest w bardzo dużym stopniu manipulacja. Pomijając Chrystusa, którego umieścili na krzyżu, wsadzili symbolicznie oczywiście, na serce cierń i na głowę cierń. Nie było czegoś takiego, nie było takiego Chrystusa. To pod tym się podpiszę. Nigdy żaden, a poza tym Chrystus nie był tylko jeden i nigdy takiego Chrystusa nie było i się Chrystusów było dużo i Chrystusi się będą rodzić cały czas. I takiego Chrystusa nie było nigdy, który został ukrzyżowany. To jest wymyślone, to jest czysta manipulacja po prostu. Żadnego cierpienia w Chrystusie nigdy nie było, nie ma i nie będzie. Druga sprawa, obwinianie, to jest manipulacja, twoja wina, twoja wina, to nie jest boskie. Bóg raczej ocenia niż obwinia. Nie ma obwiniania, nie ma czegoś takiego, a to się dzieje rytualnie na każdej mszy. <clears throat> Dobra, to tyle na temat Kościoła, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i tej całej ściemy. I teraz przejdziemy do mojej ulubionej Ani Sokołowskiej z Akademii Ducha. Ona wam nie powie, wam nie mówi, tak jak powiedziałem. Ona na przykład umieści sobie wielką pomarańczę, poduszeczkę z pomarańczy, kolorowo zrobi, żeby było atrakcyjnie, buzia sobie pomaluje, żebyście chętnie na nią patrzyli i będzie się odzywiać właśnie odżywiać waszą energetyką. Będzie się odzywać, przepraszam, tak delikatnie, łagodnie, żeby brzmiała po prostu przekonywująco. I taką na przykład umieści sobie pomarańczę I będzie mówiła o rzeczach związanych z twórczością, tak? Bo czakra sakralna to jest czakra związana z tu i teraz, z tworzeniem, z tym, kim jesteś, z twoją osobowością i tak dalej. I będzie pod swoją pieczątką, bo tu chodzi o jej pieczątkę, bo ktoś jej powiedział, my ci powiemy, jak to zrobić, a ty po prostu będziesz królową, bez genetyki i bez serca. Józka znajdziesz, czyli tego, który jest wszechświatem, miniaturką wszechświata, i trzeba będzie go zgnębić jakoś psychicznie albo energetycznie, oszukać i zniszczyć na wszelkie sposoby, i będziesz działała i pracowała dla nas. No tak to wygląda. I wracając do pomarańczy. I ona sobie taką ona wam nie powie, że ona umieszcza pomarańcze po to, żeby was przekonać do tego, do czego ona mówi. I ona sobie taką pomarańczę dużą umieści i ona będzie mówiła i w trakcie mówienia na przykład pomarańcze i jeszcze sobie umieści taką poduszeczkę fioletową, żeby działać na waszą czakrę sakralną, czyli tą pomarańczową, i żeby działać na waszą duchowość, czyli na tą czakrę ostatnią, duchową. Czyli taką fioletową sobie tutaj sobie umieści pomarańczową, a tu sobie umieści fioletową poduszeczkę. I ona będzie działała w trakcie mówienia tych swoich czarów, czarontek <clears throat> słownych, będzie do was mówiła. I tak działa właśnie manipulacja podprogowa, że ona mówi i działa na waszą w tym momencie <clears throat> ma niby działać. Dużo ludzi tego nie wie, że ma niby działać na czakrę sakralną i na czakrę tą siódmą, na koronę. Na koronę. Dajmy na to, to jest taki przykład, nie? Przyjrzyjcie się na te filmy i zobaczycie, że to, co ja mówię, tak właśnie się dzieje. Jeszcze do tego sobie porozkłada świeczuszki i już jesteście sprzedani. To jest właśnie ten szatan, to jest właśnie to. To jest właśnie to. Bo szatan ma mnóstwo twarzy.
Dlaczego ja tak mówię? Dlatego, że ta osoba was nie uprzedza i działa po prostu całkiem świadomie na was i chce za wszelką cenę ściągnąć waszą energię, wasz czas, no i waszą duszę. No bo dusza jest praktycznie w czakrze sakralnej. <clears throat> No, kwintesencja, tak, dobrze. Kwintesencja jest dusza jest właściwie napędzana, tak by można to było ująć, przez czakrę sakralną. I każdy w każdym wcieleniu. A i Kościół też nie mówi o wcieleniach, mówi, że rodzimy się raz. Niektórzy rodzą się raz, ale większość ludzi się inkarnuje. Ja w różnych filmach różne rzeczy mówiłem, ale to była oczywiście manipulacja też. I też były działania właśnie między innymi tych sekt, tych dwóch sekt, albo jakichś innych ludzi jeszcze. Dlatego też byłem wulgarny w filmach. Ja wiem, o co chodzi. Mój brat został zamordowany przez tych ludzi w dziwnych okolicznościach. <clears throat> Przez tą Akademię Ducha, dlatego że tam kiedyś pracowałem w Warszawie w pizzerii u pana Drozdy, kłóciłem się i to też było wywołane u mnie specjalnie, że mam się kłócić z kimś tam na tym Facebooku z nią i ona tą energię odbiła na najsłabszym członku mojej rodziny i zabiła mojego brata tą energię. Taka sytuacja. Moja rodzina też była nękana. Oni wiedzą, że jesteśmy, jaką mamy genetykę, że jesteśmy rodziną stwórców. To też chcę, żeby to było powiedziane. Nie tylko ja byłem z mojej rodziny nękany w pewien sposób, na pewne sposoby. Nie mam zamiaru już wyjeżdżać z kraju, do tego też byłem namawiany, bo chcieli się mnie pozbyć.
Ta banda, ta Sokołowska i ta cała akademia i to wszystko, co z nią współpracuje i współpracuje i dla niej współpracuje, a to są iluminaci między innymi. Badziewie. Już powiedziałem, jak działa podprogowość Sokołowskiej z Akademii Ducha, z Akademii Gówna, a nie Ducha, która sprzedała swoją duszę demonom. <clears throat> Tam też widziałem film jednej z nich, siedziała Baba Jaga i po prawej stronie była postawiona gwiazda, która wygląda jak pentagram, tylko nie jest w kółku. Powiedzieli jej: postaw pentagram, ale bez kółka, bo ludzie boją się pentagramów, bo ludzie jak się boją, taką mam zajebistą intuicję, co? A żebyś pizdo pękła po prostu ze złości. Postawili jej, kazali jej postawić, żeby działanie było na prawą stronę, czyli tak, po prawej, po lewej, po prawej stronie, bo jak ktoś patrzy na ludzi, jak ludzie patrzą, to na prawą stronę, czyli żeby szło na prawą stronę i jest oświecone, dlatego że pentagram, każdy z nas jest pentagramem i pentagram to jest tak, ogień, woda, ziemia, powietrze i duch. Dokładnie tak. I postawiły tam jedna z nich w tej całej zakichanej Akademii Ducha, postawiła sobie, kazali jej postawić właśnie taką gwiazdkę w kształcie pentagramu, bez kółeczka, żeby nikt się nie wystraszył, bo ludzie boją się pentagramów w tych kółeczkach, więc postawili taką gwiazdę pięcioramienną i ona sobie tam nawija. <clears throat> I ta gwiazdka właśnie pięcioramienna ma mieć wpływ na tego, który ogląda, i tam jest oświecone świeczkami te dolne partie, czyli ziemia i woda, tak? Czyli ma działać na ziemię u każdej osoby, która to ogląda, i na wodę u każdej osoby, która to ogląda. Tak działa podświadomość. A i tam na jakieś zasłoneczki z gwiazdeczkami, czyli wszechświat, nie? Czyli wszechświat, który, czyli jeżeli są zasłoneczki, nie, Takie z gwiazdeczkami, czyli na twój wszechświat, czyli ty jesteś w jakimś stopniu wszechświatem też, w wszechświecie żyjesz, czyli ma działać na ciebie po prostu podprogowo. I do tego pentagram, który jest oświetlony dwoma świeczuszkami, czyli na czakrę, na ziemię w tobie i na wodę w tobie w tym przypadku, nie? I to tak wygląda manipulacja podprogowa między innymi Akademii Ducha, tej całej zasranej Sokołowskiej i innych grup, bo inne grupy też robią to samo. Inne grupy na przykład umieszczają sobie bezczelnie <clears throat> taką grupy ezoteryczne, takie kółeczko, to jest taki symbol ziemi. Są ludzie, którzy to robią, ale ci ludzie to uprzedzają, że tu, tu i tu i tu jest taka symbolika i to będzie miało na was wpływ. I to są ludzie uczciwi i ludzie ezoterycy, ja nie przekreślam wszystkich ezoteryków, absolutnie, bo są fantastyczni ludzie i mam ich na oku, ale